Dzisiaj podczas kolejnego dnia wojny na Ukrainie został zniszczony największy samolot na świecie, czyli w tym przypadku Antonov A N dwieście dwadzieścia pięć. Samolot ten możecie kojarzyć jak dwa lata temu dostarczane nim były oczywiście bodajże tam chyba maseczki czy respiratory do Polski, o czym było oczywiście dość głośno po rozpoczęciu tej akcji z wirusem. Niestety w aktualnym momencie płonie on w hangarze, a właściwie publikując ten materiał to już raczej spłonął na lotnisku w Hostomelu, w miejscowości pod Kijowem. Więcej zdjęć z tego wydarzenia jest na Twitterze, do którego macie link w opisie. Ja tu wam zostawiam zdjęcia, które udało mi się znaleźć i życzę wam spokojnego dnia. Trzymajcie się, cześć.